Północ na dworcu w Krakowie. Jedna sekunda i plecak zniknął. Paszport, pieniądze, karty. Wszystko. Maria stoi z 10 złotymi w kieszeni i biletem na samolot za 24 godziny. 3 lata oszczędzała na tę podróż, odmawiała sobie wszystkiego. Pielęgniarka z Manili, która marzyła, by zobaczyć Europę. I oto jest tutaj, bez dokumentów, w obcym kraju, gdzie nikogo nie zna. Jutro wylot, ale przez te 24 godziny zrozumie. Czasem trzeba stracić wszystko, żeby znaleźć to, czego nie da się kupić. Tarcza na starym zegarze dworca Kraków Główny pokazuje dokładnie północ i właśnie w tej chwili Maria Santos rozumie, że jej życie właśnie zamieniło się w koszmar. Stoi pośrodku dworcowego holu, który opustoszał i stał się jakoś szczególnie zimny i wrogi. Gorączkowo grzebie w kieszeniach kurtki. Sprawdza raz po raz, choć już dokładnie wie, plecaka nie ma. Został ukradziony. Był tam paszport, wszystkie pieniądze, gotówka i karty, ładowarka do telefonu, bilet. Nie, czekaj, bilet jest elektroniczny, w poczcie na telefonie, ale telefon pokazuje jeden nędzny procent baterii i lada moment zgaśnie. Do wylotu do domu na Filipiny zostało dokładnie 24 godziny. 24 godziny, żeby jakoś dotrzeć na lotnisko, bez pieniędzy, bez dokumentów, w obcym kraju, gdzie nikogo nie zna, ani języka, ani ludzi, ani tego, jak w ogóle można rozwiązać ten problem. Panika podnosi się falą, zalewa ją z głową i Maria czuje, jak nogi się pod nią uginają, jak gardło ściska i opada się wprost na zimną posadzkę dworca i zaczyna płakać. Bezgłośnie, bo nawet na krzyk nie ma siły, tylko łzy płyną i płyną, rozmywając ostatnie resztki nadziei. Jeszcze 3 dni temu wszystko było zupełnie inaczej. Manila, szpital Świętego Łukasza, gdzie Maria pracowała jako pielęgniarka na oddziale intensywnej terapii. Ciężka praca, nocne dyżury, pacjenci, którzy balansują między życiem a śmiercią, ciągły stres i zmęczenie. Pensja niewielka według zachodnich standardów, 20 tysięcy peso miesięcznie to około 350 dolarów, ale Maria umiała oszczędzać. 3 lata odkładała każde zbędne peso, odmawiała sobie rozrywek, nowych ubrań, wyjść do kawiarni z koleżankami, bo miała marzenie – zobaczyć Europę. Nie modny Paryż czy drogi Londyn, ale Kraków, to średniowieczne miasto w Polsce, o którym czytała w przewodnikach i które wydawało jej się miejscem z bajki. Stare kościoły, brukowane uliczki, zamek na wzgórzu nad rzeką. Oszczędzała te pieniądze z takim uporem, że nawet mama mówiła: „Córeczko, za dużo sobie odmawiasz, pożyj trochę”.
Ale Maria kręciła głową. Miała cel i zmierzała do niego. Gdy wreszcie uzbierała się potrzebna kwota, 60 tysięcy peso, nieco ponad 1000 dolarów, na tydzień w Europie ze wszystkimi wydatkami, Maria kupiła bilet i wizę, a jej ręce drżały z emocji, kiedy trzymała w dłoniach wydrukowaną trasę. Rodzina żegnała ją ze łzami i niepokojem. Brat mówił: tam daleko, tam inni ludzie, uważaj na siebie. Mama płakała: może nie trzeba, może zostaniesz, a nuż coś się stanie. Ale Maria tylko ich przytulała i obiecywała, że wszystko będzie dobrze, że wróci za tydzień ze zdjęciami i historiami. Wierzyła w to całym sercem. Pierwsze 3 dni w Krakowie były jak sen. Maria chodziła po Starym Mieście z otwartymi ustami, nie mogąc uwierzyć, że jest tutaj, że to nie obrazek w internecie, ale rzeczywistość. Rynek Główny z kościołem Mariackim, skąd co godzinę trębacz grał hejnał, urywający się w pół nuty na pamiątkę średniowiecznego bohatera. Zamek Wawelski na wzgórzu, skąd roztaczał się widok na całe miasto, Kazimierz, dzielnica żydowska z wąskimi uliczkami i kawiarniami, gdzie grała muzyka na żywo. Fotografowała wszystko dookoła, jadła tanie zapiekanki w mlecznych barach, zatrzymywała się w hostelu za 40 zł na dobę, liczyła każdą złotówkę, bo budżet był ściśle określony. 300 zł dziennie na wszystko, łącznie z noclegiem, jedzeniem i transportem. Ale nawet przy takiej oszczędności była absolutnie szczęśliwa. To było jej marzenie i się spełniło. Trzeciego dnia, wieczorem, Maria postanowiła przejść się pieszo z centrum na dworzec, żeby kupić bilet na pociąg do Warszawy. Planowała następnego dnia pojechać tam na jeden dzień, zobaczyć stolicę. Dworzec był 20 minut pieszo, już się ściemniało, ale ulice były oświetlone i tłoczno. Szła, nucąc coś pod nosem, plecak podskakiwał na plecach. Były tam wszystkie jej rzeczy, dokumenty, pieniądze. Tuż przy dworcu był tłum. Turyści, miejscowi, ktoś spieszył się do pociągów, ktoś witał przybyłych. Maria przeciskała się przez ten tłum i nagle ktoś bardzo mocno pchnął ją w plecy. Zachwiała się, omal nie upadła, obróciła się, ale nikogo konkretnego nie zobaczyła, tylko strumień ludzi. Minęło kilka kroków, zanim machinalnie sięgnęła za plecak sprawdzić plecak i wymacała pustkę. Plecaka nie było. Ramionczka były przecięte, ktoś zręcznie go ściął i zniknął w tłumie, a wszystko to zajęło kilka sekund. Najpierw był szok, po prostu stupor, kiedy mózg odmawia przyjęcia rzeczywistości. Maria stała, obracając się w miejscu, wypatrując tego, kto mógł wziąć plecak, ale wokół były tylko nieznajome twarze spieszące gdzieś. Potem przyszło uświadomienie, powoli, po kawałku. W plecaku był paszport. Były tam wszystkie pieniądze i gotówka, około 800 złotych, i karty bankowe. Była tam ładowarka do telefonu, był bilet powrotny. Nie, czekaj, bilet jest elektroniczny, jest w poczcie, trzeba tylko wejść, ale telefon się rozładowuje, pokazuje 5%.
I dopiero wtedy, gdy wszystkie te kawałki złożyły się w jeden przerażający obraz, Maria poczuła, jak ziemia ucieka jej spod nóg.
Dobiegła do posterunku policji na dworcu, próbując wytłumaczyć dyżurnemu funkcjonariuszowi gestami i urywkami angielskich słów, zadyszana od łez. Plecak ukradli, paszport, pieniądze, wszystko. Policjant, młody facet po trzydziestce ze zmęczoną twarzą, kiwał głową ze współczuciem, ale odpowiedział to, czego się spodziewała usłyszeć, łamaną angielszczyzną. Bardzo trudno znaleźć, dużo złodziei, dużo turystów. Dał jej formularz zgłoszenia, wypełniła go drżącymi rękami, postawił pieczęć, dał kopię i powiedział: niech pani jedzie do ambasady, tam pomogą. Ambasada. Ambasada Filipin w Warszawie, 150 kilometrów stąd. Jak tam dojechać bez pieniędzy? Jak w ogóle cokolwiek zrobić bez pieniędzy? Maria wyszła z posterunku policji. Było już daleko po północy, dworzec niemal opustoszał, a chłód jesiennej nocy wdzierał się pod cienką kurtkę. W kieszeni był tylko telefon, który pokazywał teraz 3% baterii i drobne, 10 złotych, które wsunęła tam rano na wszelki wypadek. 10 złotych to 2 dolary. Za to można kupić bułkę albo przejechać jeden przystanek tramwajem, nie więcej. Nie miała pieniędzy na hostel, nie miała pieniędzy na jedzenie, nie miała w ogóle nic oprócz ubrania na ciele i tych nędznych 10 złotych. Do wylotu zostało 23 godziny i nie miała pojęcia, jak przetrwać ten czas. Usiadła na ławce w poczekalni i próbowała myśleć racjonalnie, jak uczyli w pracy w sytuacjach krytycznych, nie panikować, analizować, szukać rozwiązania. Trzeba było naładować telefon. Bez telefonu była całkowicie bezradna, nie mogła nawet zadzwonić do ambasady ani sprawdzić swojego biletu. Trzeba było jakoś dotrzeć do Warszawy, żeby uzyskać tymczasowy dokument na wylot. Trzeba było gdzieś przenocować, coś zjeść, ale na wszystko to potrzeba pieniędzy, a pieniędzy nie było. Koło się zamykało i nie było widać wyjścia. Pierwsza w nocy. Maria wciąż siedziała na ławce, a łzy już wyschły na policzkach, zostawiając słone ślady. Wokół prawie nikogo, tylko kilku bezdomnych na innych ławkach i rzadcy spóźnieni pasażerowie. Ochroniarz dworca, starszy mężczyzna z siwymi wąsami, przechodził obok, zatrzymał się, spojrzał na nią uważnie i zapytał coś po polsku. Maria pokręciła głową, nie mówię po polsku. Ochroniarz przeszedł na łamaną angielszczyzną. Ma pani problemy? Wszystko w porządku? I Maria, choć zamierzała się trzymać, nie pokazywać słabości, nagle znów się rozpłakała i wyrzuciła z siebie wszystko o ukradzionym plecaku, o braku pieniędzy, o wylocie za 23 godziny i że nie wie, co robić.
Ochroniarz słuchał, kiwał głową, a na jego twarzy malowało się szczere współczucie. Gdy skończyła sprawę, zamyślił się, potem wyjął telefon, wybrał czyjś numer, rozmawiał szybko po polsku, potem podał telefon Marii.
Mój przyjaciel, taksówkarz, mówi po angielsku. On pomoże. Maria wzięła słuchawkę i męski głos z mocnym akcentem powiedział po angielsku: Halo? Potrzebuje pani pomocy? Gdzie pani jest? Wytłumaczyła sytuację ponownie, a głos powiedział: Dobrze, przyjadę, 20 minut, proszę czekać. Dokładnie po 20 minutach, Maria odmierzyła czas na swoim umierającym telefonie, pod dworzec podjechała stara taksówka i wysiadł z niej mężczyzna około 50, krępy, z dobrą okrągłą twarzą i oczami, które od razu wzbudzały zaufanie. Podszedł, przedstawił się. Jestem Andrzej. Mój przyjaciel do mnie zadzwonił, powiedział, że ma pani kłopoty. Chodźmy, jedziemy. Maria była zaskoczona. Dokąd? Nie mam pieniędzy na taksówkę. Andrzej machnął ręką. Nie, nie, żadnych pieniędzy. Pomogę. Za darmo. Chodźmy. Wsiedli do samochodu, a Andrzej zawiózł ją na policję. Ale nie na dworzec, tylko do komendy głównej, gdzie dyżurował jego znajomy, który lepiej mówił po angielsku. Tam znów wypełnili zgłoszenie, bardziej szczegółowe, a policjant wyjaśnił, co robić. Jutro musi pani jechać do Warszawy, do ambasady Filipin. Tam zrobią pani tymczasowy dokument podróży. Kosztuje może 500 złotych, może więcej. Ma pani pieniądze? Maria pokręciła głową, a on zmarszczył brwi. Wtedy trudno. Może ambasada pomoże, może nie. Kiedy wyszli z policji, było już około 3:00 w nocy, a Andrzej zapytał, ma pani gdzie przenocować? Maria pokręciła głową, a on znów machnął ręką. Dobrze, znam miejsce. Jedziemy. Zawiózł ją nie do hotelu, ale do całodobowej kawiarenki na obrzeżach miasta. Skromne miejsce z plastikowymi stolikami i fluorescencyjnym oświetleniem, ale ciepłe i pachnące świeżą kawą. Weszli do środka, a Andrzej zaczął rozmawiać po polsku z właścicielem, starszym mężczyzną w fartuchu, który stał za ladą. Tamten słuchał, kiwał głową, spojrzał na Marię ze współczuciem, a Andrzej odwrócił się do niej. Pan Jacek mówi, że może pani tu zostać na noc. Żadnego problemu. Da pani herbatę i coś do jedzenia. Jutro rano pomyślimy, co robić. Maria chciała zaprotestować, powiedzieć, że nie może przyjąć takiej pomocy, ale Andrzej już machnął ręką na pożegnanie i wyszedł, zostawiając swój numer telefonu. Jeśli będzie potrzebna pomoc, proszę dzwonić.
Pan Jacek, właściciel kawiarenki, posadził ją przy stoliku w kącie. Przyniósł duży kubek gorącej herbaty z cytryną i talerz z pierogami z kapustą i grzybami. Maria jadła powoli, bo dopiero teraz uświadomiła sobie, że nie jadła już ponad 12 godzin, a jedzenie wydawało się najsmaczniejsze w życiu.
Pan Jacek nic nie mówił, tylko czasem podchodził, dolewał herbaty, przynosił jeszcze jeden pieróg, a w jego milczącej trosce było coś niewiarygodnie uspokajającego. Około 4 rano w kawiarence prawie nikogo nie było, a Maria położyła głowę na rękach wprost na stoliku i zadrzemała, wyczerpana. 8 rano. Maria obudziła się od głosów. Do kawiarenki weszła grupa młodych ludzi, studentów, sądząc po plecakach i wyglądzie. Głośno zamawiali kawę i bułki, śmiali się, dyskutowali o czymś. Pan Jacek podszedł do ich stolika, coś powiedział cicho, kiwnąwszy w stronę Marii, i cała grupa spojrzała na nią. Maria skuliła się, spodziewając się ciekawskich spojrzeń czy drwin, ale zamiast tego jeden z chłopaków, wysoki w okularach, z dobrą twarzą, podszedł do jej stolika i zapytał po angielsku. Cześć, pan Jacek nam opowiedział, że ma pani problemy, czy możemy pomóc? Maria znów opowiedziała swoją historię, już który raz, a słowa przychodziły coraz łatwiej, choć od każdego powtórzenia robiło się boleśniej. Studenci słuchali uważnie, wymieniali spojrzenia, a jedna z nich, dziewczyna z krótką fryzurą i kolczykiem w nosie, powiedziała: Dobrze, pomożemy. Najpierw musi pani naładować telefon, tak? Maria kiwnęła głową z wdzięcznością, a dziewczyna wyciągnęła powerbank, podała jej: Proszę brać, niech pani ładuje. Inny chłopak sięgnął do kieszeni, wyciągnął 100 złotych. Proszę, na jedzenie, na tramwaj, na co pani potrzebuje. Trzeci student, chłopak z długimi włosami, powiedział zamyślony: Ambasada w Warszawie, drogo. Będzie pani potrzebować może 500 złotych. Nie mamy teraz tyle, ale... Wyciągnął telefon, zaczął coś szybko pisać, a dziewczyna z kolczykiem podchwyciła: Dobry pomysł. Media społecznościowe. Stworzyli post, krótki, ze zdjęciem Marii, zapytali o pozwolenie i kiwnęła głową, już nie rozumiejąc, co się dzieje, ale ufając tym obcym ludziom, z opisem sytuacji po polsku i angielsku. Turystka z Filipin w Krakowie, okradziono ze wszystkiego, potrzebna pomoc do jutra, żeby dotrzeć na lotnisko. Jeśli możecie pomóc, każda złotówka ma znaczenie. Wrzucili do kilku polskich grup w mediach społecznościowych, a chłopak z długimi włosami powiedział zamyślony: Teraz czekamy. Polacy, dobrzy ludzie, pomogą.
Maria siedziała z ładującym się telefonem i patrzyła, jak ci studenci, których widzi pierwszy raz w życiu, zajmują się jej problemem tak, jakby była ich krewną. Zamówili jej śniadanie, jajecznicę, świeże bułki, sok i sami siedzieli obok, pili kawę i planowali. Dziewczyna z kolczykiem, na imię jej było Kasia, powiedziała: Mój chłopak ma samochód. Może zawiezie panią dziś do Warszawy do ambasady? Zadzwonię do niego. Wybrała numer, rozmawiała szybko, potem odwróciła się do Marii z uśmiechem. Mówi: tak, jest dzisiaj wolny, zawiezie panią. Za darmo, żadnych pieniędzy. Do południa stało się coś niewiarygodnego. Post zaczął się rozprzestrzeniać. Ludzie go udostępniali, dzielili się nim, komentowali. Polacy zaczęli pisać w komentarzach, jak jej przekazać pieniądze. Mogę pomóc, 50 złotych. Dajcie numer konta.
Chłopak z długimi włosami, Michał, założył szybką zbiórkę przez polski serwis i pieniądze zaczęły wpływać. Najpierw po 20 zł, potem po 50, ktoś przelał 100, ktoś 200. Maria patrzyła na ekran jego telefonu i nie mogła uwierzyć. Obcy ludzie, którzy nigdy jej nie widzieli, oddawali swoje pieniądze po prostu tak, bo ktoś poprosił o pomoc. Do drugiej po południu na koncie było już 1000 złotych, do czwartej 1500. Studenci siedzieli i odświeżali stronę, entuzjastycznie wykrzykując: patrzcie, jeszcze 100! Ta kobieta z Gdańska przysłała 200! Ktoś napisał: okradziono mnie we Włoszech, nikt nie pomógł. Teraz ja pomagam wam. Maria płakała, ale to były zupełnie inne łzy. Nie rozpaczy, ale wdzięczności zmieszanej z całkowitym niezrozumieniem tego, dlaczego to się dzieje, dlaczego ludzie są tacy dobrzy. O czwartej przyjechał chłopak Kasi, Tomek, chudy facet z brodą i starą Hondą. Uścisnął dłoń Marii jak starej znajomej. Cześć, gotowa na jazdę do Warszawy? To 2 godziny, może więcej, zależy od korków. Jedziemy teraz. Zdąży pani do ambasady przed zamknięciem. Po drodze Tomek włączył muzykę. Polski rock, którego Maria nie rozumiała, ale który brzmiał raźno i optymistycznie i opowiadał o Polsce, o tym, jak sam kiedyś zgubił portfel w Berlinie i niemiecka emerytka dała mu 20 euro na drogę do domu. Nigdy jej nie zapomnę. Teraz ja pomagam, kiedy mogę. Tak działa świat. Ty pomagasz, ktoś pomaga tobie.
W ambasadzie Filipin przyjęto ich już bliżej 6 wieczorem. Konsul, kobieta w średnim wieku z ciepłym uśmiechem, sama Filipinka, wysłuchała historii Marii, spojrzała na raport policyjny i kiwnęła głową. Możemy zrobić dokument podróży na wypadek awaryjny. Zwykle kosztuje 500 zł i robi się go 2 dni, ale widzę, że pani leci jutro. Zrobię dziś. Popracujemy szybko. I zawahała się, potem dodała ciszej. Nie wezmę od pani opłaty. Straciła pani już pieniądze. To od Filipinki do Filipin. Musimy sobie pomagać. Maria siedziała w korytarzu ambasady, czekała, aż wyrobią dokument, a Tomek siedział obok, przeglądał telefon. Nagle cicho gwizdnął. Patrzcie, już 2000 złotych w zbiórce. Ludzie wciąż przysyłają. Maria spojrzała na ekran i znów się rozpłakała. Były tam dziesiątki komentarzy. Trzymaj się, Polska jest z tobą. Przyjedź do nas jeszcze, zobaczysz, jak naprawdę jesteśmy. Przepraszam, że to się stało w naszym kraju. Do 8 wieczorem tymczasowy dokument był gotowy. Prosta kartka z pieczęcią ambasady i zdjęciem, ale wystarczająca do wylotu. Konsul objęła Maria na pożegnanie.
Szczęśliwego lotu. I proszę pamiętać, nie wszyscy ludzie są źli. Większość ludzi jest dobrych. Po prostu spotkała pani złego wczoraj, ale dziś spotkała pani wielu dobrych. To była prawda, tak oczywista i tak ważna. W drodze powrotnej do Krakowa Tomek zajechał nie do hostelu, ale do siebie. Małe mieszkanie na obrzeżach, gdzie mieszkał z Kasią. Tam już zebrała się cała kompania studentów z rana i nakryli stół. Prosty, z pizzą, którą zamówili na wynos, z polskim piwem i sokami. Zrobili Marii coś w rodzaju pożegnalnej kolacji, choć znali ją tylko 12 godzin. Śmiali się, żartowali. Michał włączył filipińską muzykę, którą znalazł w internecie, i próbował tańczyć. Wychodziło śmiesznie i wzruszająco. Kasia odciągnęła Marię na bok i podała kopertę. Proszę, 2300 złotych. Ze zbiórki. Ambasada nie wzięła pieniędzy, więc ma pani wszystko. Dla pani. Na przelot do domu, na taksówkę, na jedzenie, na cokolwiek. Maria chciała odmówić, powiedzieć, że to za dużo, ale Kasia pokręciła głową. Nie, ludzie dali to pani. Musi pani wziąć. I jeszcze coś. Wyciągnęła z kieszeni mały srebrny krzyżyk na łańcuszku. To ode mnie. Żeby pani pamiętała, ma pani przyjaciół w Polsce.
O 10 wieczorem Tomek odwiózł Marię z powrotem do centrum, do tej samej całodobowej kawiarenki, gdzie spędziła noc. Pan Jacek ucieszył się, widząc ją, przytulił po ojcowsku i znów posadził przy tym samym stoliku. Przyniósł herbatę i pierogi. Maria zaproponowała zapłacić z zebranych pieniędzy, ale on kategorycznie odmówił. Nie, nie, pani jest gościem, gość nie płaci. Spędziła tam pozostałe godziny do rana. Znów zadrzemała, a pan Jacek okrył ją swoją kurtką, żeby nie zmarzła. O 6 rano, 2 godziny przed wylotem, pod kawiarnię podjechała taksówka. Wysiadł z niej Andrzej, ten sam taksówkarz, który pomógł pierwszej nocy. Maria zdziwiła się. Skąd pan wiedział, że tu jestem? Uśmiechnął się. Pan Jacek do mnie zadzwonił. Zawożę panią na lotnisko. Żadnych pieniędzy. Za darmo. Na szczęście. Całą drogę opowiadał jej o Polsce, o historii, o tym, jak Polacy sami wiedzą, jak to jest mieć kłopoty w obcym kraju, bo wielu ich rodaków pracowało za granicą i też napotykało trudności. Pamiętamy, dlatego pomagamy. Na lotnisku przy wejściu do strefy odprawy Maria odwróciła się do Andrzeja i mocno go przytuliła, nie kryjąc łez. Dziękuję. Ogromnie dziękuję. Uratował pan mnie. Poklepał ją po plecach. Proszę bardzo i proszę pamiętać, niech pani wraca do Krakowa. Następnym razem będzie lepiej, obiecuję.
Przeszła odprawę, pokazała tymczasowy dokument i wszystko poszło gładko, bez żadnych problemów. Usiadła w poczekalni przy oknie, patrzyła na pas startowy i myślała o ostatnich 24 godzinach. 24 godziny temu siedziała na podłodze dworca i myślała, że to koniec, że tu przepadnie, że nikt nie pomoże. A przez te 24 godziny spotkała ochroniarza, który zadzwonił do swojego przyjaciela, taksówkarza, który woził ją za darmo, właściciela kawiarni, który dał jej schronienie i jedzenie, studentów, którzy założyli zbiórkę, setki obcych Polaków, którzy oddali swoje pieniądze, konsula, który nie wziął opłaty. I wszystkich tych ludzi łączyło jedno – nie mogli przejść obojętnie obok cudzej biedy. Maria wyciągnęła telefon, teraz w pełni naładowany, i napisała długi post na swoim profilu społecznościowym. Przyjechałam do Krakowa zobaczyć piękne budynki. Zamiast tego okradziono mnie i straciłam wszystko. Ale zobaczyłam coś znacznie cenniejszego. Zobaczyłam ludzi. Pięknych ludzi z dobrymi sercami. Przyjechałam sama, a odlatuję z setkami przyjaciół, o istnieniu których nawet nie wiedziałam wczoraj. Dziękuję, Polsko. Dziękuję wam wszystkim. Każdemu, kto pomógł, kto dał złotówkę, kto dał radę, kto po prostu się uśmiechnął. Wrócę. Obiecuję. I opowiem wszystkim w domu, że świat jest lepszy, niż myślimy. Tylko czasem trzeba upaść, żeby zobaczyć, ile rąk się wyciągnie, żeby nas podnieść.
Samolot wystartował o 8 rano, dokładnie 24 godziny po tamtym koszmarze na dworcu. Maria patrzyła przez okno na miasto w dole. Kraków z jego czerwonymi dachami, z rzeką, z zamkiem na wzgórzu i uśmiechała się przez łzy. Straciła tu plecak, pieniądze, paszport, ale znalazła tu coś bezcennego. Wiarę w ludzi, w dobroć, w to, że świat trzyma się nie na pieniądzach i prawach, ale na prostych ludzkich gestach, na zdolności wyciągnięcia ręki do tego, kto upadł. Kilka miesięcy później, gdy Maria znów oszczędzała pieniądze, teraz już szybciej, bo po jej historii wielu Filipińczyków też chciało zobaczyć tę niesamowitą Polskę, dostała wiadomość w mediach społecznościowych od Kasi. Cześć, Maria, jak się masz? Tęsknimy. Kiedy wrócisz? I Maria odpowiedziała bez wahania. Wkrótce, obiecuję. Muszę was wszystkich mocno przytulić. Bo teraz miała dom nie tylko w Manili, ale i tutaj, tysiące kilometrów dalej, w mieście, gdzie obcy ludzie stali się rodziną w jeden dzień. I to było prawdziwy cud. Nie taki, jaki opisują w bajkach z czarodziejami i wróżkami, ale prawdziwy, ludzki cud, który dzieje się każdego dnia, gdy ktoś postanawia pomóc, nie pytając o nic w zamian. Gdy ktoś widzi cudzy ból i nie przechodzi obojętnie. Gdy setki ludzi zrzucają się po trochę, żeby jednej osobie było lżej. I ten cud jest dostępny dla każdego. Trzeba tylko zdecydować się być człowiekiem, po prostu człowiekiem. I wtedy świat stanie się odrobinę lepszy, odrobinę jaśniejszy, odrobinę bardziej podobny do tego, w którym warto żyć.